Witam serdecznie w naszym barakowym życiu, w którym jest ósma pięćdziesiąt trzy, a spodziewałem się, że wstanę co najmniej o dziesiątej. Okazuje się, że jednak już przyzwyczajenie do porannego wstawania wzięło górę i obudziłem się po prostu wcześniej. Idę trochę ogarnąć buziola, w sensie nie ogarniam tu buziola w ogóle. Jakby wstaję tak wcześnie do pracy i tak mało mam czasu, że po prostu nie robię z tą twarzą nic, a mam wrażenie, że jest coraz gorzej, więc idziemy ogarnąć witaminkę C i S P F A i zrobić jakąś kawkę. Pierwszy raz tutaj, akurat na tej miejscówce poranną kawkę, więc jestem przeszczęśliwy, bo jakby dni bez porannej kawki są tak smutne. O, na całe szczęście ten nie będzie. Muszę przyznać, że naprawdę nieźle się wyspałem dzisiaj. W sensie, no, tak jak normalnie wstaję o czwartej trzydzieści, czasami nawet czwartej dwadzieścia, no to dzisiaj jakiś taki normalny sen i normalne pójście spać po oglądaniu mega długo seriali, no sprawiło, że czuję się super zregenerowany. Bardzo jest mi potrzebna teraz ta niedziela, ale dobrze, że już nadeszła. Mam już kawuchę i nawet udało mi się zrobić jakieś śniadanko, czytaj dwie krołki chleba z serem. Jakoś niespecjalnie przepadam za szynkami, które są na tej stołówce. Czasami jest taka dosyć chuda z jakiegoś kurczaka i to jest w sumie całkiem spoko, ale zazwyczaj to są takie, wiecie, szynka z jakąś taką żyłką albo w ogóle jakiś taki baleron <laughs> i ja jako jakiś taki picky eater, no generalnie nienawidzę takich rzeczy, w sensie to w ogóle, to w ogóle nie przechodzi przez moją głowę, że mógłbym to zjeść, więc zjadłem dzisiaj ser żółty. W ogóle śniadania są tutaj mega wcześnie, jakby ja już byłem na takiej końcówce, końcówce śniadania, a była myślę ósma czterdzieści, coś takiego, więc no mega wcześnie są te śniadania. Plan na dzisiaj jest taki, bo jest super fajna pogoda, w sensie przynajmniej na razie, więc cichutko, żeby nie zapeszyć. Plan na dzisiaj jest taki, żeby skoczyć sobie na jakąś taką wycieczkę rowerową, na pewno odwiedzić sklep, bo pokończyły nam się rzeczy, a w szczególności czekolada. Nie mam czekolady na chacie, jest mi z tym niezmiernie źle, bo już wczoraj do popołudniowej kawusi nie miałem czekolady. To przykra sprawa. I zobaczymy, czy może gdzieś się przejedziemy, no bo jest niedziela i zapowiada się jako ładna niedziela, więc skorzystać z tego dnia byłoby naprawdę super. Ja zobaczę, czy może uda mi się jeszcze dzisiaj nawet pobiegać, byłoby super też. <laughs> Wszystko byłoby super. Szkoda, że to tylko jeden dzień wolny, ale no będziemy korzystać, zobaczymy, co się stanie. Ja na razie kończę kawusie, odpalę chyba sobie jakiś serial albo coś takiego właśnie odmurzającego, bo potrzebuję po prostu, żeby ten dzień był taki naprawdę na chillaucie, nie? Bez spinki, bez, bez niczego. Sześć dni jednak robi siekę w ogóle, jak już tak wracamy do pracy na sekundę, to muszę przyznać, że jestem całkiem zmielony po tych sześciu dniach i to tak na poważnie, jakby nie było jakoś super ciężko fizycznie. Trochę było. Chodzi o to, że jest ciężko fizycznie pod względem tego, że mega bolą mnie plecy od wszystkiego, czy od stania przez dziewięć godzin, czy od nachylania się przez dziewięć godzin.
Nie ma tutaj takiej pracy, w której nie używasz pleców i to sprawia, że po prostu one nie mają za bardzo czasu, żeby sobie właśnie odpocząć, jakoś tak odreagować po tej pracy. Plus chyba najgorszym dla mnie jest sadzenie, bo <laughs> w momencie, kiedy dobrze się ułożysz i sobie faktycznie sadzisz na siedząco, to jest fuck, wylałem kawę. Najgorzej. To jest całkiem spoko, ale generalnie w momencie, kiedy odpalają się zraszacze, to robi się super zimno i ja już naprawdę miałem wrażenie po tych dwóch sadzeniach, że wrócę do domu i będę super chory. Na całe szczęście to się jeszcze nie wydarzyło. Zobaczymy, czy nie wydarzy się za trzecim razem. Na razie zapominam o pracy, bo jest niedziela. Bardzo brakowało mi jakiejś gry na Macu, co można by sobie było pograć na padzie i tak po prostu, wiecie, poleżeć, pochillować właśnie w taką niedzielę. Problemem Maca jest to, że tutaj jest super mało gier, w sensie naprawdę ilość jest super ograniczona i problem polega na tym, że też niewiele gier po prostu wspiera tego pada również na Macu. Generalnie Mac pod gry absolutnie w żaden sposób się nie nadaje, ale udało mi się znaleźć Stardew Valley. To jest już stara gierka, ale jest ładna, taka przyjemna, o gdzieś tam prowadzeniu swojej faremki, coś takiego i jakieś tam poboczne rzeczy. Gra się w to podobno mega chillowo i starcza na bardzo dużo godzin, więc prawdopodobnie cały wyjazd w Holandii mogę w to grać i pewnie się jeszcze nie skończy. Mega spoko i tak, żeby było mi jakoś miło i przytulnie na tej mojej farmie w grze, to nazwałem ją Barakowisko. <laughs> Myślę, że będzie grało się fantastycznie. Jedziemy do sklepu, póki jest dobra pogoda, bo prognoza pokazywała, że później ma być pochmurno albo nawet padać, a teraz się okazuje, że jest mega ciepło, więc nie wiem, po co mi ta bluza, zaraz ją zdejmę. Wzięliśmy rowery i w sumie wyruszamy do tego samego sklepu, w którym byłem ostatnio, czyli nie wiem, z dwadzieścia minut w sumie drogi, to nie jest jakoś super daleko, ale dostałem gorszy rower niż ostatnio niestety, w sensie coś jest nie tak z pedałami, są jakieś takie mega krzywe, jakoś dziwnie się jedzie, no ale myślę, że wszystko będzie oki, jakoś dojedziemy i mam nadzieję, że tym razem się nie zgubię. <laughs> Patrzcie, jaka fajna krowa z rogami i taka włochata. O wow. <laughs> That's cool. Miałem wziąć dwie, trzy czekolady, a wziąłem słodyczy na cały tydzień, tak na wszelki wypadek, żeby już tutaj po prostu nie jeździć. Zero jakichkolwiek wartościowych produktów. Sam cukier, czekolada i żelki. <laughs> Taka dziwna ciekawostka w ogóle odnośnie właśnie Jumbo. Jumbo. Ja mówię Jumbo, ale to jest chyba Jumbo, bo w radiu zawsze jak leci taki jingle, to jest Jumbo. <laughs> Więc to jest chyba Jumbo. To tutaj jest tak, że nie można wchodzić z plecakami, w sensie mam wrażenie, że to odnośnie tego, że po prostu ludzie niczego nie kradli, tym bardziej my, jak przyjeżdżamy do Holandii. <laughs> Nie no, to oczywiście żarcik, zero uprzedzeń. I nie można wchodzić z plecakami, są takie w ogóle specjalne szafki, żeby schować sobie plecak. No i to doprowadza do <laughs> śmiesznych sytuacji, bo ja po prostu z tymi, wiecie, wszystkimi słodyczami na rękach idę najpierw do kasy samoobsługowej, później to wszystko zbieram i jeszcze jakoś tam próbuję manewrować przy tej szafce, żeby wyciągnąć ten, ten plecak, więc w ogóle śmieszne, dziwne, ale niech im tam będzie.
Szukam teraz w ogóle bankomatu, bo te zbiórki na jedzenie e, co tydzień są niestety w formie tylko i wyłącznie gotówki, a ja nie posiadam gotówki, w sensie ja w ogóle nie lubię posiadać gotówki. Tutaj to już w ogóle nie posiadam euro w gotówce, ale na całe szczęście podobno jest tu jakiś bankomat i to podobno całkiem niedaleko. No mam nadzieję, że go zaraz szybko znajdę. Tak się kręciłem i nie mogłem znaleźć, a się okazuje, że ten bankomat jest chyba w ogóle w środku sklepu, a ten sklep z jakiegoś powodu jest dzisiaj po prostu nieczynny. Nie wiem, o co chodzi. O, bo Geldmat, z tego co wiem, to jest właśnie bankomat. W ogóle wygląda jak logo żabki z tym takim uśmieszkiem. Zagadka rozwiązana, jest po prostu niedziela, o czym zapomniałem zupełnie i no jest nieczynny po prostu cały ten sklep, przez co bankomat również jest nieczynny. A to jest jedyny bankomat w pobliżu, nie wiem, pięćdziesięciu kilometrów, który mógł być dzisiaj otwarty. No trudno, coś się wykombinuje. Teraz na całe szczęście po ostatnich wydarzeniach i zgubieniu się obok tego miasta już doskonale wiem, gdzie mam jechać. <laughs> Więc jest to, jest to duży plus. Na sto procent się nie zgubię, a jak się zgubię, to tym razem mam przynajmniej naładowany telefon. Więc no przygotowałem się znacznie lepiej <laughs> niż ostatnim razem. Jest tutaj jakiś taki całkiem fajny kanał i nawet nie śmierdzi. <laughs> Więc postanowiłem, że sobie zrobię takiego trochę mikro pit stopa i wypiję sobie zimną Arizonkę, którą przed sekundką kupiłem. W ogóle kupiłem, spakowałem, <laughs> miałem wypić i zapomniałem, więc, więc teraz robię jakiś taki krótki pit stop. Ech, zmachałem się. <laughs> Powiem wam, że niektórzy różnie przechodzą wstawanie tutaj o czwartej trzydzieści. Ja na przykład nie wiem, jak się nazywam i tak do dziesiątej będę jeszcze podsypiał, a Milena na przykład robi Duolingo. To w ogóle jest mega śmieszne, bo Milena robi to Duolingo od pierwszego dnia, albo gdzieś tam pierwszych dni, jak jesteśmy w Holandii. I ona faktycznie każdego dnia gada po holendersku, po hiszpańsku i chyba to na razie tyle, ale mam wrażenie, że zaraz będzie miała chrapkę jeszcze na trzeci język i napiernicza. Po prostu dzień w dzień. Nie wiem, crazy. W ogóle stojąc teraz przed lustrem uświadomiłem sobie, jak bardzo moja buźka jest już zaniedbana. Jestem tak zarośnięty, jestem... mam jakieś... A...
Jesteś słodki.
Nie wiem, czy mówiłem, ale dzisiaj idziemy na cięcie, co niezmiernie mnie cieszy, bo sadzenie w tej deszczówce, w tym deszczu, w wodzie i w zimnie w ogóle mi się nie podoba i plan jest taki, żeby po prostu rozchorować się na każde kolejne sadzenie i jakoś przetrwam do końca. Moi drodzy, nie wiem, co to się stanęło, ale jakoś zapomniałem. O Jezu, czego mi się na włosach już, o Jezu, Boże, dużo mi się tu wydarzyło dziwne rzeczy. Ale generalnie jakoś tak zapomniałem o nagrywaniu tego vlogasa, w sensie jakoś tak zacząłem grać w gierki, później grałem w inne gierki i <laughs> później jeszcze, o, jedno, czego nie widzieliście, to taka kanapka z taką czekoladową posypką. To jest w ogóle narodowe jedzenie w Holandii, w sensie taka narodowa kanapka. To jest taka posypka jak do ciastek albo do tortów u nas, tylko trochę bardziej miękka i mam wrażenie, że trochę szybciej się rozpuszcza w ustach. Byłem super źle nastawiony do tej kanapki, byłem pewny, że będzie obrzydliwe, a okazuje się, że było spoko. W sensie nie było to złe. Było to, była to słodka kanapka po prostu. Czy wybrałbym ją jako śniadanie? Pewnie nie, ale jakbym miał ją zjeść, to bym ją zjadł. Także to się wydarzyło z rzeczy do zaupdate'owania i tak na dobrą sprawę to już nic więcej. Idziemy spać, w sensie idziemy oglądać jeszcze Dextera, bo każdego dnia oglądamy z Milioną Dextera do spania praktycznie i lecimy z nim na grubo, bo jest super. Dexter jest fantastycznym serialem. Jeżeli ktoś kiedyś nie oglądał jeszcze Dextera z jakiegoś powodu, jak ja, proszę to nadrobić natychmiast. Dobranoc. Witam serdecznie w dniu kolejnym, w którym udało nam się przeżyć ciężką pracę. Co prawda była godzina krótsza, z jakiegoś powodu jest coraz mniej godzin i coraz mniej pracy, a wyjeżdża coraz więcej ludzi już na wakacje, więc generalnie dostaliśmy dzisiaj takie info, że najprawdopodobniej pracy będzie troszkę mniej niż zakładaliśmy, czyli nie do końca sierpnia, tylko gdzieś w trzecim tygodniu sierpnia może, przy dobrych wiatrach, więc zobaczymy, jak to w sumie będzie. Nie ukrywam, że trochę mnie to cieszy, bo bardzo męczy mnie ta praca, w sensie jakoś nie potrafię się przestawić, próbuję naprawdę gdzieś tam mocno te mentality właśnie sobie zmienić, tak żeby troszeczkę mniej przeżywać <laughs> tę pracę i w ogóle, ale jest ciężko, więc z racji tego, że jest trochę ciężko i ta psycha trochę jednak siada, to postanowiłem, że dzisiaj nie za dużo będę nagrywał i gdzieś tam kombinował z jakimiś niesamowitymi rzeczami, plus teraz widzę, że zaczęło padać, w sensie zaczyna padać, gdzieś tam już lekko kropi, więc po prostu mam ochotę dzisiaj pograć w gierki, <laughs> w sensie w tą gierkę, co, co grałem wczoraj i posiedzieć sobie w baraczku i zjeść masę słodyczy, w sensie <laughs> na pewno zrobię jeszcze jakiś króciutki teścik słodyczy, który dzisiaj wyciągnę z szafy, ale to jest w sumie chyba wszystko, co dzisiaj chcę robić, mam taki dzień po prostu na... Więc zrobię tak, że po prostu to barakowisko vlog będzie czterodniowe, a nie trzydniowe, tak jak zazwyczaj to wygląda. Nic się nie stanie, bawię się formą i treścią, zobaczymy, jak to wyjdzie. No, także, także do jutra. Albo do później, bo będę coś jadł. Nadszedł moment na test słodyczy i tak, dzisiaj wybrałem żelki o kształcie samochodów, jakieś stroopwafle, w sensie nie poddaję się i szukam jakichś najlepszych stroopwafli, które po prostu da się kupić w sklepie. Mam wrażenie, że tamte, które ja kupiłem, one były na przykład na margarynie i nie były jakieś takie najlepsze na świecie, więc szukam jeszcze lepszych. Wielkie lejsy o smaku... A, okej, nieważne. <laughs> Przez, y, przez cały ten czas, od kiedy wróciłem ze sklepu, byłem pewny, że wziąłem lejsy o smaku takiego sosu G P, coś takiego, i to jest taki sos na bazie majonezu do frytek, a okazuje się, że wziąłem po prostu ser z cebulą, więc to, to nieważne, to nie będzie testu tego, ale najpierw żelki. Takie fajne opakowanie w ogóle mają. <laughs> I faktycznie są takie malutkie, płaskie samochodziki, w sensie żelki w kształcie samochodzików. I są trzy różne smaki. Chcesz żelka? Ładnie pachną, no to prawda.
Przybij się.
Taki szybki, no.
Widać, że jesteśmy zmęczeni. Mmm, one się kleją. Właśnie, one są takie twarde na początku, a później się super kleją do zębów, tak na maksa się kleją do zębów. Są dobre, są dobre żelki, tylko że są najpierw <laughs> mega twarde, a później takie mega klejące. Jestem fanem smaku, ale chyba nie jestem fanem konsystencji. W sensie są dobre, są dobre żelki, ale tak nie wiem, po co się tak kleją. <laughs> Są spoko, jakby nie wiem, no nie będę ich oceniał jakoś liczbowo, nie ma to sensu, ale są, są spoko. Wleci jeszcze stroopwafel, bo jestem ciekawy, jakby to są jakieś oryginale, kaniec, kaniers, coś takiego i mam wrażenie, że jak coś jest oryginale, to jest jakimś takim wyznacznikiem tego, jak to powinno smakować, więc jakby let's go. Plus to nie były tanie stroopwafle, ok? One kosztowały z trzy euro. To chyba były najdroższe stroopwafle, jakie były w sklepie. Spodziewam się po nich naprawdę dużo. Pachną tak samo jak wszystkie inne stroopwafle. Wyglądają też tak samo, może bardzo podobnie, może są trochę ciemniejsze.
Oj. Kruszona.
Mam wrażenie, że te są trochę bardziej quality. Może w ogóle testujemy te stroopwafle bez jakby podgrzewania ich, to jest trochę głupie, no ale lub w sumie lubimy je tak <laughs> jeść, więc, więc dla nas, dla nas to jest okej i mamy za duże kubki.
Mamy za duże kubki.
Testowaliśmy, żeby sobie właśnie położyć na jakiejś kawie czy herbacie, ale ten stroopwafel niestety wpada, więc, więc tego tutaj nie zrobimy, ale tak czy inaczej jemy je zazwyczaj w ten sposób, więc dla nas ten test jest spoko. E, super różnicy nie ma, to prawda. Mam wrażenie, że trochę nadzienie jest inne i może jest trochę bardziej kruchy jeszcze. E, jest spoko. Ja mam wrażenie, że po prostu szukam jakiejś doskonałości w tych stroopwaflach i jakoś tak wmówiłem sobie, że te tanie stroopwafle to one nie smakują tak dobrze i to musi być jakiś drogi stroopwafel i, i jakoś tak zapędziłem się w błędne koło szukania <laughs> najlepszego wafla. Mamy dla porównania najtańsze stroopwafle i one są chyba jaśniejsze, aż w sensie wyciągnę jeszcze raz. Może trochę faktycznie te kandzie są jakieś takie ciemniejsze niż ten. Hmm, okej, w porównaniu jeden do jeden one faktycznie jest różnica. Jakby te tanie są tłuste, one mają taki tłusty posmak, a te drogie nie mają.
Nie czuć tam. Są takie nieskazane tym tu- tłuszczem, nie? Są takie...
Taką, taką chemią, nie?
Mhm.
Będzie jeszcze test na ciepło. Kiedyś w przyszłości. Tak zrobimy. Hello, kolejny dzień, a ja coraz bardziej zarośnięty, serio, tak sobie patrzyłem dzisiaj w lustro i <laughs> ja już naprawdę zaczynam wyglądać jak jakiś dziad, żul. Kolejny dzień i kolejne sadzenie, w sensie sadziliśmy po raz kolejny, czyli po raz kolejny leciały na mnie zraszacze przez cały dzień i absolutnie miałem tego dosyć i powiedziałem, że jak jutro będzie sadzenie, to już nigdzie nie idę. <laughs> I na całe szczęście ja wylądowałem na torfie, czyli na tym, czego nie lubiłem na początku, ale już z dwojga złego wolę chyba roznosić torf i dziewczyny trafiły na sadzenie. Ale przynajmniej jesteśmy w tej samej miejscówce, w sensie w tej samej w ogóle miejscowości, na tej samej szklarni, więc całkiem miło, bo mają tam taki ekspres do kawy i w tym ekspresie do kawy jest takie kremowe kakao, coś takiego i totalnie wypiłem dzisiaj chyba z sześć kubków tego kakao przez cały dzień, bo jest po prostu pyszne. Poza tym nie wydarzyło się nic. Miałem dzisiaj pójść pobiegać, ale mam tyle materiału do pomontowania i tak bardzo mam jakby ograniczony czas, że nie będę tego robił, ale w zamian za to yy, kolejny test jedzenia dzisiaj będzie. Mam coś takiego jak takie batoniki z adwokatem. Mam wrażenie, że to będzie taki ala Pawełek, z tym, że Pawełki nie kosztują cztery siedemdziesiąt euro za chyba cztery sztuki batona. Tak, za cztery sztuki, więc jakby to były drogie batony, ale jakoś tak mnie zaciekawiły, stwierdziłem, że a, sprawdzę, więc, więc zaraz będę sprawdzał. Tu się w ogóle <laughs> suszy moja bluza prowizorycznie w razie czego. Yy, I co jeszcze z ciekawszych rzeczy? Chyba nic. Idziemy montować, idziemy grać w gry, idziemy się znowu odmurzyć. Mam wrażenie, że ten vloga z Barakowowa z <laughs> Barakowisko będzie dłuższy niż zazwyczaj, z większej ilości dni, bo to nie ma absolutnie sensu, żeby wrzucać takie krótkie materiały z niczego, bo tu się po prostu nic nie dzieje. Wychodzi na to, że jeden taki batonik kosztuje coś około cztery, cztery pięćdziesiąt. To jest jakoś mega w ogóle dużo i nigdy w życiu bym nie wydał normalnie tyle na batony, ale jakoś tak z jakiegoś dziwnego powodu mnie to przekonało, tak więc lepiej, żeby było dobre. Przegrywałem całą gierkę w T F T i poszedłem zrobić Milenie kanapki i nagle zacząłem wygrywać i pokonałem nawet ją.
Bo pom- pomogłam ci.
Ta mówi, że pomogła pokonać samą siebie.
No to przegrałbyś już, gdybym nie klikała tutaj i ci nie ulepszała.
Dobra, jest batona lepiej.
To jest sobie
Ale niedobry.
Smakuje jak taki tani, tania podróba jakiegoś Pawełka.
No. Bez kitu. Smakuje jak taka najtańsza, jakaś taka dziadkowa podróba Pawełka za, nie wiem, pięćdziesiąt groszy. Na maksa obrzydliwe są te batony. Jeżeli ktokolwiek, kiedykolwiek, z jakiegokolwiek powodu będzie w Holandii, zobaczy te batony i coś go pokusi, żeby je sobie wziąć, to lepiej niech sobie ich nie bierze. Jezu, jakie <laughs> niedobre batony, fu. W dniu dzisiejszym chciałbym, żebyśmy wszyscy wiedzieli, że to się tutaj znajduje i już nigdy więcej o tym nie rozmawiali, dobra? <laughs> Nie, tak na poważnie to dostałem od Martyny jakiś taki kwas azelainowy, coś takiego i podobno ma mi trochę pomóc. Szczerze nie mam zielonego pojęcia, od czego się to zrobiło, może jakieś uczulenie, nie wiem, ciężko stwierdzić, bo buźkę myję codziennie i jakoś tak staram się o nią dbać i no i wychodzi jak wychodzi, no trudno się mówi. Taka specyfika życia tutaj, no. Ups. Kolejną specyfiką życia tutaj jest to, że nagle wszyscy tutaj dookoła w barakach, na barakowisku <laughs> dowiedzieli się, że e, nagrywam do internetu jakieś pierdoły, więc e, serdecznie pozdrawiam wszystkich z ludzi z barakowiska <laughs> i całe barakowisko również, <laughs> drugą ręką. Śmiesznie, w sensie jeszcze się nigdy tak nie spotkałem z twarzą, twarzą w twarz z ludźmi, którzy faktycznie mnie obserwują i których jakby znam tak face to face, to dziwne uczucie, ale całkiem ciekawe, miło, <laughs> fajnie, że ktoś to ogląda. Ko- kolejną sprawą jest to, że niestety minął kolejny dzień na pracy i kolejny dzień, w którym znowu nic się nie dzieje, ale to już chyba nawet nie muszę o tym mówić. Z ciekawostek, właśnie odnalazłem dużo nowego bielactwa w swoim ciele, na swoim ciele. Tutaj mam już duże bielactwo i tak jak na dłoniach mam duże bielactwo, to uwaga, znalazłem bielactwo na bicepsie.
Dobra, teraz jak patrzę, to chyba nie widać za bardzo tego bielactwa, chociaż może trochę. Nie wiem, ale jeden i drugi biceps jest biały i ja mam wrażenie, że do końca roku będę biały w większości niż brązowy. Nie wiem, czy powinienem się o to martwić. <laughs> A, zobaczymy kiedyś. Prze- przekonamy się wkrótce. Tak, tak samo jak wkrótce przekonamy się, czy kolejne słodycze są smaczne, bo najbliższe dni właśnie na tym się będą skupiały, na testowaniu.